Witam serdecznie wszystkich słuchaczy we wtorek dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Krótkie nagranie tutaj odnośnie faryzeuszy, którzy kłócą się o prawo, czyli chodzi teraz o kanał Marka Boże Wariaty i o kanał Tomasza Łapińskiego e, Haja T V, prawda? Gdzie tutaj teraz wielki spór o prawo mojżeszowe. To sobie potem na temat tego sporu i kłótni odnośnie prawa mojżeszowego zobaczymy, jaką piękną poradę dał apostoł Paweł w liście do Tytusa. A ja na chwilę chciałbym tutaj wejść na nagranie Marka i pokazać wam właśnie, jakie po prostu bzdury ci faryzeusze klepią, którzy właśnie chcą na siłę wciskać ludziom to przestrzeganie tego prawa mojżeszowego i tych przepisów, które tam są, i z braku wiedzy nieświadomie pewne rzeczy mówią. No, niektórzy są tacy, którzy są świadomi tego, że manipulują i kłamią, jak na przykład Tomasz Łapiński. No, Marek być może w tym momencie nie wiedział, więc teraz się dowie, bo też ogląda moje nagrania, więc też się dowie, że był nieświadomy tego, co mówił, a mianowicie, no, nieświadomy tego, co mówi tu w tym nagraniu. Zobaczmy. Zobaczmy tu do nagrania. O. Podział prawa na prawo karne i królewskie, prawo wolności. Tutaj oczywiście odpowiada Tomaszowi Łapińskiemu, gdzie tam się kłócą o te e, przykazania, które są w prawie mojżeszowego. Posłuchajcie, co tutaj ten Marek naprawdę mówi. Szok. Posłuchajcie.
A ten. A, przy, yy, a prawa zawarte w Przymierzu Synajskim to nie jest prawo mojżeszowe, tak? Żadne prawo nie jest prawem mojżeszowym, tak? Tylko wszystkie prawa dał Pan Bóg.
Serio? No zaraz zobaczymy, czy tak jest, jak mówisz.
Tak? Nawet tę tą księgę e, karną prawa dał Pan Bóg. Żadne. Tylko trzeba wiedzieć, dlaczego Judejczycy tak nazywali to. Dlaczego nazywali to prawem Mojżesza? No. Bo żadne prawa nie są prawem e, Mojżesza, tak? No. Mojżesz nie dał tych praw, to są prawa Pana Boga. No. Wszystkie prawa są Pana Boga. Tylko trzeba wiedzieć, dlaczego Judejczycy tak nazywali tę, tą księgę, tą karną księgę. No.
Wszystkie prawa są Pana Boga. Mojżesz nie dał żadnego przykazania swojego, bo to oczywiście, kiedy mówił, tak źle się wysłowił Marek, mówiąc, wszystkie prawa są Pana Boga. No wszystkie przykazania są Pana Boga, tak? Tak chciał Marek powiedzieć. Wszystkie przykazania, które dał Mojżesz ludowi, są ponoć wszystkie pochodzące od Pana Boga. Serio? Zobaczmy sobie w takim razie tutaj odnośnie tak zwanego listu rozwodowego. W Ewangelii Mateusza, akurat w piątym rozdziale jest tak trochę nadmienione, odnośnie tego listu rozwodowego. Czytamy, powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niechaj jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddalił, o, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. No i oczywiście tutaj teraz jak komuś by się powiedziało, że nie, to prawo, to przykazanie nie pochodzi od Boga, tylko po prostu wymyślił je Mojżesz. Co prawda nie na poczekaniu, ale je wymyślił ze względu na sytuacje, które miały miejsce w tym właśnie buntowniczym narodzie Izraela. No ktoś oczywiście powie, no jak to, jak to przykazanie nie jest od Pana Boga? A tu co mamy? Księga Powtórzonego Prawa jest? Jest! Przykazanie jest od Boga. Mojżesz nic se nie wymyślił. Mojżesz nic se nie wymyślił. Okej. No to zobaczmy tutaj na chwilę, bo oczywiście ci sami <laughs> faryzeusze, którzy tak tutaj trąbią, namawiając, a nawet nie namawiając, ale tak naprawdę to, e, no jak to powiedzieć, no tak naprawdę to przymuszając, zobowiązując do ponoć obowiązującego nadal prawa mojżeszowego, mówią, że Bóg jest niezmienny. Na lewo i prawo non stop mówią, Bóg jest niezmienny. Przykazania Boże są niezmienne. No to skoro trzymamy się tej prawdy, którą głosicie, że Bóg jest niezmienny, przykazania Jego są wieczne i przykazania są niezmienne, no to zobaczmy sobie teraz, co na temat tego przykazania mówi Jezus Chrystus, który, jak czytamy w Ewangelii Jana, powiedział: przyszedłem dać świadectwo prawdzie. Jezus był prawdomówny i mówił rzeczy, o których po prostu pewni prości ludzie nie wiedzieli, a Nauki, które głosił, były bardzo niewygodne znowu dla tak zwanych elit, dla tych y, doktorów prawa, dla faryzeuszy, dla tej elity, prawda? Dla tych y, sędziów, którzy tam po prostu sprawowali taką hierarchię właśnie takich, y, no, niczym różniących się dzisiaj praktycznie w Kościele rzymskokatolickim, prawda? Od tych, y, od tej hierarchii, która po prostu ma władzę, prawda, nad prostymi parafianami, prostymi ludźmi. Więc tak, przejdźmy do nauki teraz Jezusa Chrystusa, no, który wyraźnie pisze tak tutaj. W Ewangelii Marka czytamy tak. I przystąpili do niego faryzeusze, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Uwaga, wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę, dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, czas przeszły, tego niech człowiek, taki jak Mojżesz, nie rozdziela. Widzimy wyraźnie, Jezus mówi, że przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych na, dał wam takie przykazanie mój ojciec? Albo Pan Bóg? Albo ja wam dałem takie przykazanie? Nie, Jezus wprost mówi, od kogo pochodzi to przykazanie. Piąty werset. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie Mojżesz. Więc powstaje pytanie, prawda? Jeśli przykazania Boga są wieczne i Bóg jest niezmienny, no to jest tak, jak jest napisane w tym wersecie piątym, prawda? No ale oczywiście ci faryzeusze to co powiedzą? Kiedy im jest coś na rękę, to powiedzą, że się trzymają literalnie Słowa Bożego, bo literalnie trzeba się trzymać tego, co w Biblii pisze, prawda? Ale jak im coś wtedy jest niezgodne z tym, co nauczają i nie jest im na rękę, no to wtedy potrafią powiedzieć, no oczywiście, no tak pisze, ale nie to chciał Jezus powiedzieć, albo nie o to w tym wersecie chodzi, prawda? No wtedy zaczyna się takie kręcenie. Jak, nie, jak jest im na rękę, to będą twierdzić, no przecież jest napisane. I literalnie, tak jak Marek twierdził, że literalnie trzeba się Biblii trzymać, prawda? No to trzymamy się literalnie. Tu oczywiście to nie jest Księga Apokalipsy, gdzie, gdzie są rzeczywiście jakieś wizje zawarte i tak dalej. To żadnych wizji, symboli Nie ma. Jezus po prostu wyłożył kawę na ławę i powiedział krótko, prawda? Powiedział krótko, od kogo pochodzi to przykazanie. Więc mówiąc Marku, że wszystkie przykazania dał Pan Bóg, yy, Mojżesz niczego sobie nie napisał, no jest tylko wynikiem no, twojej ignorancji, niestety, gdzie wszystkich wyzywasz od tłuków niedouczonych i tak dalej. No, widzisz, jak szybko piłeczka powraca. Okej. No i teraz odnośnie tych waszych sporów, <laughs> które tam tworzycie na tym y, swoich teraz kanałach odnośnie, no każdy chce udowadniać, jaki to jest wielki mandaryn i który tutaj, no oczywiście ma większą znajomość wiedzy odnośnie prawa mojżeszowego. Ech, apostoł Paweł napisał coś takiego, no bo przede wszystkim zobaczcie, jeszcze to pominąłem, prawda? W Dziejach Apostolskich wyraźnie pisze, że Mojżesza wprowadzono w całą mądrość egipską i potężny był w słowie i czynie. Gdy skończył lat czterdzieści, przyszło mu na myśl odwiedzić swoich braci, synów Izraela. No i wtedy wiemy, że zabił Egipcjanina, uciekł i dopiero wtedy właśnie objawił mu się tam w płonącym krzewie anioł pański. Więc widzimy, że Mojżesz, tak jak już nieraz mówiłem, Mojżesz to nie jest taki, tak jak nam się wydaje, nieraz na filmach się ogląda, że Mojżesz to tam o laska, torba, prawda, i owce i, i, i pastuch. Nie, to był człowiek bardzo wykształcony, miał wielką wiedzę i mądrość egipską. Ohoho, na tamte czasy taka wiedza, która panowała w Egipcie, no to można by porównać do dzisiejszych uniwersytetów, jakie są oczywiście w Stanach Zjednoczonych, tak? No, to to kurde był naprawdę mądry człowiek, e, Mojżesz. Dlatego dużo, <clears throat> dużo mm, swoich tam powiedzmy swojej wiedzy, yy, jak to się mówi, yy, wcielał tam, realizował, po prostu będąc tym takim przywódcą tego ludu izraelskiego. No ja przypuszczam, że yy, ten list rozwodowy to nie był jedynym przykazaniem, jakie Mojżesz napisał. No ale dobra. I przechodząc właśnie tutaj do mądrej rady apostoła Pawła, w liście do Tytusa czytamy tak. Nauka to godna wiary i chcę, abyś z całą stanowczością o tym mówił, że ci, którzy wierzą w Boga, mają się starać usilnie o pełnienie dobrych czynów. Jest to dobre i pożyteczne dla ludzi. Unikaj natomiast głupich dociekań, rodowodów, sporów i kłótni o prawo mojżeszowe. Są bowiem bezużyteczne i puste. Od sekciarza odsuń się po pierwszym lub po drugim Upomnieniu. Wiedząc, że człowiek taki jest przewrotny i grzeszny, przy czym sam na siebie wydaje wyrok. No to jest właśnie odnośnie tych właśnie faryzeuszy, czyli Marka z kanału Boże Wariaty i Tomasza Łapińskiego z kanału Haja T V. Wielkich tutaj e, właśnie faryzeuszy, którzy <clears throat> non stop głoszą i praktycznie to nawet nie można by powiedzieć, że głoszą, w każdym razie trąbią, jak to ludzie powinni być zobowiązani do przestrzegania prawa mojżeszowego. Dobrze, to krótkie nagranie, tak naprawdę to tak w kontrze do nagrania Marka Boże Wariaty, który no, <laughs> jak słyszeliście, jakie brednie potrafi mówić w swoim nagraniu, ale wyzywać wszystkich <laughs> innych ludzi od niedouczonych tłuków i idiotów. Okej.